Za każdym psem stoi suka. Po każdym blancie morda sucha. Po każdym melanżu jest skrucha. Po każdym buchu biorę kolejnego bucha. Za każdym psem stoi suka. Po każdym blancie morda sucha. Po każdym melanżu jest skrucha. Po każdym buchu biorę kolejnego bucha.
Ha. Na bucha biorę truje i dobrze się czuję.
Ile? Kurwa, ile jaram?
A ty jak spalisz dwóje, to źle się czujesz.
Serio?
Po buchu źle rymujesz, ja dobrze rymuję.
No jasne.
Ty żygasz, ja się super czuję. Przed każdym blantem jest krucha.
Kruszę towar.
Przed blantem czasem gra na lufa.
Kurwa, jak nie ma bletki.
Czasem po blancie jeszcze butla odpaliłem się i płonę jak huta.
Ja nie tańczę sobie tutaj, bo tu tańczyć nie ma po co. Preferuję takie densy, gdzie się pocą nogi nocą. To impreza dla pozerów, a ich mordy kują w oczy. Można wypić jakieś piwo i na blanta szybko skoczyć przy Habanie. Wypijemy, zajaramy, wyklarują nam się plany i powstanie koncept nowy. Raz za razem, nie od razu można dojść do sceny obrazów. Jakiś spot, gdzie lepiej grają, tanie piwo nalewają, jednak puste mamy głowy. Nie ma takich miejsc w Krakowie. Nie ma takich miejsc w Krakowie. Nie ma takich miejsc w Krakowie.
Miasto Kraków, film się urywa. Zapętlamy beat, jesteśmy w pętli, blunt za blantem nagrywamy shit. Wciskają hit, że można dostać się na fit. Na razie się nie dostał nikt tutejsi, to miejska legenda mi. Na Wikipedii puste strony, we wszystkich mediach. Piszę wersy z wyspy w Grecji. Możesz mnie szukać, ale bez presji. Nasze akty w tajemnej sekcji, w kwestii melanżu udzielamy lekcji.
Za każdym psem stoi suka. Po każdym blancie morda sucha. Po każdym melanżu jest skrucha. Po każdym buchu biorę kolejnego bucha. Za każdym psem stoi suka. Po każdym blancie morda sucha. Po każdym melanżu jest skrucha. Po każdym buchu biorę kolejnego bucha.
Za każdym psem stoi suka, kręcę sobie ufoluda, potem jaram go jak szluga. Gruba gruda, moja grupa gruba, wezmę bucha, potem bucha, daj mi bucha, mordo, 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 daj mi bucha, nie mam uwag, bo taka moja fucha, jak nie palę, to mnie czasem bolą płuca, w głowie luka. Mam takiego kumpla, co go jara wódka, mam takiego kumpla, co jara nalówka, mam takiego, co se jara szluga, wow.
Pełna suka za psem na rogu. Palę znowu, no bo patrol to nie powód, by nie sztachnąć bucha ziomuś. Robię obrócę napięcie, jeszcze zmienię ustawienie palców na bledce. Nagle jestem jak z petem, to nie jest tak, że się nie boję. Czasem chore rzeczy w głowie dają olej mi na ogień. Głupie rzeczy robię, potem trwonie to na słowie. Bucha z bata biorę, suka dalej łypię okiem.
Po każdym buchu biorę kolejnego bucha, później jak dziadek mróz na szyby chucham, z byle kim się nie rucham, blant i miękka poducha, z kotem leżę se pod kocem jak cieplutka klucha.
Podobno wcale się nie staram. Podobno moja nawija jest stara. Podobno wcale nie jestem gitara i nikt poza mną się tą nutą nie jara. To pewnie prawda, kim jestem, żeby mówić, że tak nie jest. Taki frajer jak ja nie pisze się nawet w rejestr. Nie zobaczysz mnie na pustej ulicy, tak jak zaczynałam, znów zostaję z niczym.
Po każdym buchu biorę kolejnego bucha, wolę się wyluzować, aniżeli znów nastukać. T do U do T do esi, batatata ziomek kręci. Każdy pies to zwykła menda, leżę skuty jak komenda, yo. Takie mam już stylo, kiedy se nawijam. Twój rap to padaka, mój rap Gran Torino. Gram to żniwo, nie usłyszysz mnie na żywo, bo to underground jest mordo. Wolność kominom.
Palę tyle co nic, palę tyle co Nick Cave. Robimy imprę, robimy płytkę, tworzymy mixtape, tworzywa sprytne. W małym palcu sposoby na przyps, ej, to jest gra pozorów. Składam się z moich wyborów. Jestem uznanym obrońcą hardkoru, historia bez narratorów. Brakuje ci w głowie oleju, załadujemy ci ołów. Brakuje ci kurwiu honoru, wypierdalaj pod Toruń. Brakuje ci kurwiu mózgu, celujemy z dronów. Jeśli twoja morda to niebo, co ja przypierdolę tam piorun.
Za każdym psem stoi suka, po każdym blancie morda sucha, po każdym melanżu jest skrucha, po każdym buchu biorę kolejnego bucha. Za każdym psem stoi suka, po każdym blancie morda sucha, po każdym melanżu jest skrucha, po każdym buchu biorę kolejnego bucha.